Zadanie 18. Prosta L o równaniu y równa się m kwadrat x plus 3 jest równoległa do prostej k o równaniu y równa się w nawiasie 4m minus 4 razy x minus 3. Zatem trzeba obliczyć wartość parametru m, który występuje zarówno w jednym, jak i w drugim wzorze funkcji liniowej. Zauważ, mamy tutaj, tak jak już powiedziałem, dwa wzory funkcji liniowych. Tylko w tych wzorach mamy podany parametr. Tutaj parametr nawet do kwadratu, a tutaj po prostu parametr z liczbami w nawiasie. Wiemy, że te dwie proste, które są wykresami tych funkcji, są do siebie równoległe. Więc przypomnijmy warunek równoległości funkcji liniowej. Jeżeli mamy dwie funkcje liniowe, to te liczby, które stoją przy x-ach, są równe. Widzisz? Wzory będą różnić się tylko współczynnikami wolnymi, czyli tymi liczbami bez x-ów. Jeżeli funkcje są prostopadłe, tak na marginesie przypomnijmy, jedna funkcja ma współczynnik a, to współczynnik drugiej funkcji tworzymy, odwracając po pierwsze ten pierwszy współczynnik i zmieniając znak na przeciwny. Ale w naszym zadaniu mamy pierwszą sytuację, czyli współczynniki będą identyczne. To jeśli mamy podane dwa wzory funkcji, to właśnie te dwa współczynniki stojące przy x będą identyczne. To znaczy m kwadrat będzie równy temu nawiasowi. Przenosimy wszystkie liczby na lewą stronę, to przepisujemy. Te dwa wyrazy przenosimy, zmieniamy stronę, zmieniamy znak. Po prawej stronie nie będzie nic, czyli piszemy 0. Myślę, że nie trudno tu zauważyć wzór skróconego mnożenia, który po prostu zwijamy w następujący zapis m minus 2 do kwadratu. Myślę, że już teraz widzisz, że gdybyś to rozpisał ze wzoru skróconego mnożenia, to otrzymujesz linijkę wyżej. A tu trzeba wykonać tak jakby działanie w drugą stronę. I teraz zastanówmy się, jaką liczbę trzeba tutaj wstawić w miejsce m, aby cały nawias, a jednocześnie cała lewa strona była równa 0. Jest tutaj tylko jedna liczba spełniająca ten warunek, to jest dwójka. 2 minus 2 to jest 0, 0 do kwadratu to jest 0. Stąd zaznaczamy odpowiedź A.